Hej, cześć, siemano, witam was Matti 04. Dzisiaj dwie przesyłki, jedna z Norwegii, druga z Finlandii. Pierwsza z Norwegii. Otworzyłem sobie dwie na raz. Fajna karta, jak już sami widzicie. I już wiem, co tu będzie. Uzupełnienie kolekcji. No i update. No i tutaj mamy Road to Brazil. I Master, piękna karta. Fans, kolejny. Fans favorite, Ramos. Lam. Jeszcze raz zobaczę sobie Mastera, bo fajna karteczka. Ale szkoda, że nie Top Master, nie? <laughs> Chamberlain Rising, Rooney Star i Miller Bazówka. Idziemy od razu z drugą, bo to jest łatwiutko. I gdzie tu się otwiera? Tu się otwiera. Trzeba złapać i jest. Cicho!
Siema.
Przyszła właśnie moja ciocia.
Ewa, zapomniałaś dodać, która chce być tą gwiazdą YouTube'a.
Dobra, to są bardzo fajne karteczki. Zaczniemy z tej karty. Oj. To XXL Lionel Messi. Dokładnie tak. Karta piękna, a druga jest jeszcze lepsza. Mówię wam. Jest jeszcze lepsza karta. Karta Nordic. Dokładnie tak. Goal Machine. Brakuje mi tylko 4 Goal Machine'ów i 3 W. Czyli już połowę Nordyka mam. Połowę, idealną połowę mam. Prawie że idealną, czekam, mam 7, brakuje mi... Tak, prawie idealną połowę mam. Dobra, i jeszcze opiszmy sobie tą kartę, bo odcinek krótki, bardzo krótki. Dobra. I ten strzelił. Strzelił 6 goli. W polu karnym strzelił 6 goli. Z prawej nogi strzelił 2. Z lewej nogi strzelił jedną. Z karnego strzelił 2. I z główki strzelił jedną bramki. No. Tak to wygląda. Karty są zaje fajnie, zaje fajne. Road to Brazil też było bardzo fajne. Dziękuję wam.
Karty fajne. Ja przypominam, którą jeszcze nakręcam serię. Match Attack 2014-15. Już otworzyłem 40 saszetek. Match Attack 14-15 Bundesliga. Sorry, że nie wspomniałem. I powtórki z tamtej edycji miałem takie, bo już sobie poukładałem. Z Bundesligi. Z otwierania 14-15. No. To ja was chciałam pożegnać. Życzę miłego dnia. Narka, pa i bye.